Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Farmer z Wielkopolski. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale po kolejnej właśnie, że przerwie właśnie na kanale Farmer z Wielkopolski. Witam was serdecznie w środę po południu. Mamy dzisiaj jedenastego czerwca. No i właśnie dzisiaj środa, w godzina już po czternastej. No i właśnie tak sobie postanowiłem, że powrócę w końcu po raz kolejny do tych właśnie nagrywania właśnie tychże filmów na tym kanale, bo dawno mnie znowu nie było, jak no w poniedziałek tylko był film shorts. No i dzisiaj z racji tej, że środa, no to w godzinach wieczornych kolejny będzie na kanale film shorts wraz z tym oto filmem. Więc także zapraszam serdecznie do oglądania. W dzisiejszym filmie po prostu hodowla królików. Wam pokażę to, co nieco się działo, bo dzisiaj właśnie jest ten dzień, co chciałem przede wszystkim wam powiedzieć. Więc zapraszam do oglądania. Na samym wstępie pamiętajcie o zostawieniu jak najwięcej ilości łapek w górę. Komentujcie, udostępniajcie również innym. No i zapraszam na kanały standardowo podawane w opisie, jak i również na mojego TikToka. No i co, dzisiaj jedenastego czerwca. W ogóle co się pozmieniało, no to na zewnątrz tyle, że nic, bo pogody jednak ostatnio nie dopisują, bo z racji tej, że popaduje i pada nieraz cały, cza cały czas. W tym momencie nie pada, ale no jednak w tym czerwcu też jest deszcz potrzebny i w ogóle, żeby nie było sucho. Więc jeżeli chodzi o sam początek czerwca do dzisiaj, no to e, już przez kilka dni ładnie dosyć napadało, więc no nie ma co się dziwić. E, a więc co, e, bez żadnego przedłużania zapraszam do e, oglądania. E, na początku co do tych srokaczy tutaj, e, które właśnie są, no to nic się u nich takiego e, nie pozmieniało. Jeszcze się samica e, nie okociła, więc także no jeszcze, nie, jeszcze się nie okociła, jeszcze jej termin najwyraźniej brakuje. Co i jak, natomiast pozmieniało się już tutaj, w tym oto miejscu. Jeszcze pamiętacie w poprzednim filmie na kanale dotąd, że jak dla was nagrywałem, no to tutaj było, były cztery króliki. Z racji tej, że już zostały dwa, bo dzisiaj właśnie środa. Dzisiaj miałem urlop od pracy tutaj, no i postanowiłem się wybrać na targowisko niedaleko mnie, które dokładnie mam piętnaście kilometrów w jedną stronę. Pojechałem na targowisko i pojechałem po to, żeby sprzedać młode króliki. Miałem ze sobą cztery sztuki na sprzedaż, no i udało mi się sprzedać dzisiaj tylko i wyłącznie jednego, ale z racji tej, że jeszcze dzisiaj wieczorem wyjeżdżam po nowe nabytki, więc na farmie dzisiaj, na, dzisiaj już może nie tyle, ale jutro bądź w kolejnym dniu będziecie już widzieć nowe nabytki na farmie, które się będą pojawiać. Z racji tej, że no dzisiaj byłem na targowisku, no to sprzedałem jednego tylko królika. Ludzi było, bo było, nie ukrywam, że nie pogoda by nie dopisała, było zimno, człowiek tylko w jednej bluzie był, to zmarzłem naprawdę. No i z drugiej strony klientów, ludzi było, dużo osób mi się pytało o cenę tychże miniaturek, no bo jak dobrze wiecie, będę rezygnował i będę już kończył ich hodowlę. To, co jeszcze tutaj mam, no to to wszystko będę chciał jeszcze sprzedać, więc także dzisiaj jeszcze idą na sprzedaż z klatki te większe króliki, właśnie te miniaturki, które dzisiaj także miałem ze sobą na targowisku. Zaraz do klatki przejdę, wam pokażę, o które mi dokładnie chodzi, bo dawno na kanale mi nie było, to pewnie możecie się już nie domyślać, chociaż na filmach już wam sporo razy je pokazywałem, więc no także co dzisiaj jednego tylko sprzedałem, wieczorem jeszcze zanim wyjadę po nowe nabytki, no to właśnie dzisiaj jeszcze będą dwa sprzedane, czyli powiedzmy, że trzy sztuki dzisiaj na sprzedaż poszły. Nawet oglądacie ten film przed sprzedażą, a wieczorem dopiero będą sprzedawane, bo o wpół do dwudziestej pierwszej około tak wyjeżdżam po nowe nabytki, bo już dzwoniłem, więc no dzisiaj kawałek drogi przede mną czeka, więc no nie wiem, o której wrócę. Miejmy nadzieję, że nie wrócę jakoś późno, bo już jutro do pracy, no i tak już na bieżąco, więc no co i jak, tyle, że udało się sprzedać. Cenę, którą miałem, no to jest taka, co wystawiłem na ogłoszeniach, co powystawiałem, czyli te młode po dwadzieścia osiem, no to te tutaj były właśnie po dwadzieścia osiem złotych, więc tutaj jeszcze te dwa po dwadzieścia osiem złotych są aktualne co do sprzedaży, a tamte w klatce, które były, bo z klatki jednego udało się, no z klatki niestety nie poszły na sprzedaż, dopiero dzisiaj idą wieczorem, więc tamte idą po trzydzieści, więc zaraz do nich już przechodzę. No i dobra, jestem także i bądź razie już przy klatce. Tak jak wspominałem, że wam pokażę, to wam pokażę. Zacznę od tych, które również miałem dzisiaj na targowisku. Na targowisku miałem w tym jednym kolorze, co są podobne do kolory zający, więc no także jednego tutaj samca zabrałem. A na sprzedaż dzisiaj wieczorem idzie ta biała samica. No i jedna samica właśnie od tych tutaj, z tych kolorze zająca, więc no dzisiaj już ich wieczorem na farmie nie będzie. Jeszcze ostatni obrządek dzisiaj ich czeka wieczorem, więc no jeszcze na obrządek się załapią. Natomiast tutaj nic się nie pozmieniało, nadal jest ten baran francuski z tą samicą, co przed weekendem majowym niestety poroniła, się zagryzła, więc no i maluchów nie ma. Została zakocona. No natomiast tutaj teraz ta środkowa część klatki szykuje się dosyć ciekawie, bo to już czuję, że to może być jeszcze może w tym tygodniu, albo może już w następnym. Także no zapalam światełko i wam już chcę coś Pokazać. To jest akurat ta samica, co miała te młode ze stycznia, które dzisiaj akurat pojechałem z nimi na sprzedaż. Jak widzicie, no szykuje się gniazdo u tej samicy. Będzie miała bodajże już wykot lada moment, więc no brzuchu od niej czuć. Więc no jak najbardziej się cieszę, bo to będą ostatnie miniaturki od niej, które pójdą. No i ta tutaj też jest zakocona, bo była sprawdzana, więc no po e, drugim powtórzeniu, bo za pierwszym jednak nie, nie została zakocona. Z drugiej strony była aż trzy razy dopuszczana i to była do barana francuskiego dopuszczana, więc no tutaj robi się ciekawie. Natomiast tutaj z tymi dwoma, które zostały ze swoją matką w klatce jeszcze, no to również chyba pójdą na sprzedaż, ale kiedy to jeszcze nie wiem, może jeszcze w tym miesiącu, w czerwcu, bo tu już jesteśmy po dziesiątego czerwca, więc no jak to właśnie z tym bywa, no fajnie byłoby się sprzedać, bo tu już ona mieć maluchów nie będzie. Ta samica zresztą też będzie na sprzedaż, więc no generalnie będę szukał teraz już większe rasy, będę wprowadzał na farmę, może jeszcze w tym oto miesiącu jak się uda. Zobaczymy co wyjdzie, bo na razie potrzebuję jednak miejsca, by to po pierwsze sprzedać to, to młode, które są. No i może po tych młodych, jak to będzie miejsce, no to przyjdzie czas już na nowy zakup ras, więc no tak to akurat bywa. No więc to dzisiaj byłem na targowisku. Ludzie zainteresowani byli, bo przychodzili co jakiś czas non stop. Ludzie przechodzili, bo nie dość, że pogoda była taka, że jak padało, to ludzie i tak przyjechali. Byli również dostawcy. Niby panuje zakaz, zakaz właśnie sprzedaży drobiu, a z drobiem również na targowisku stali, więc no byłem zaskoczony. Kaczki były. Kaczki się pytałem, takie rasy Pekin, które chciałbym hodować w przyszłości, to za jedną młodą kaczkę się dowiedziałem, że około dwadzieścia, od dwudziestu do dwudziestu trzech złotych około, tak? Więc no z drugiej strony yy, dosyć tanio, z drugiej strony no są fajne, bo już mają, yy, są już takie, że wszystko jedzą, bo akurat tacy mieli yy, hodowcy, którzy yy, stali, no i handlowali tym. Yy, były kaczki róże, były kaczki takie, że po sześćdziesiąt złotych, yy, żeby już były na, yy, do kaczek, które byłyby jajka zalężane właśnie przez kaczora, kaczory, koguty, kury. Wszystko było po trochu, więc no z drugiej strony się nie spodziewałem. No ceny kur są kosmiczne, bo niektórzy mają po czterdzieści, niektórzy mają jeszcze drożej. Więc no dzisiaj jak jadę po nowe nabytki, no to dzisiaj z portfela no sporo stracę, bo to będzie kilka nowych nabytków zarazem, więc na kanale oczekujcie o to, że filmu myślę, że w piątek, bo jutro będzie Z ogródka film, bo dawno nie było, a tam też się ciekawe zrobiło, więc no oczekujcie jutro. No i na targowisku byłem, ludzie byli zainteresowani, no z drugiej strony szkoda, że tych czterech od razu nie kupili i tego, więc no sprzedała się jedna samiczka z młodych, druga właśnie e, dzisiaj idzie samica, no i samiec jako parka, więc to są właśnie te, co idą za trzydzieści złotych, a tamte, które mam w budynku, e, co byłem na początku filmu, no to są po dwadzieścia osiem, więc no e, także jeszcze zapraszam do kontaktu, jeżeli ktoś by chciał zakupić, a jest ktoś w okolicach, e, niedaleko mnie ktoś mieszka i jest zainteresowany, to jak najbardziej zapraszam do pisania w komentarzach również. Oto z racji tej, że no po prostu e, póki co nie wiadomo, kiedy będą zaś e, sprzedaże, bo z drugiej strony przyjdą wakacje, to nie będzie zbytnio czasu na targowisko jechać, a tylko dzisiaj miałem okazję, bo targowisko jest co każdą środę. No ja co każdą środę nie będę jeździł, bo e, pracować się pracuje, a non stop urlopu brać nie będę. Więc no nie dość, że przyjdą wakacje, to akurat żniwa będzie trochę więcej czasu, bo będą żniwa, będą to. No i tutaj będzie aż dwa tygodnie urlopu, gdzie pracuję, więc no wtedy dla was będę nagrywał i wszystko, co będziecie widzieć, się będzie też działo. Z drugiej strony to chciałbym was jeszcze raz serdecznie jeszcze przeprosić na koniec tego filmu, bo to już zaraz koniec, za przerwę, które ostatnio e, bywały. E, jedenastego czerwca dzisiaj, no i e, już sobie teraz wyobrażam, żeby nagrywać może dużo częściej e, na zapas, na każde nowe e, dni, tak samo filmy, shortsy. Postów dawno nie widzieliście na kanale, więc dzisiaj będzie również post. Więc no z drugiej strony e, po tym wszystkim chcę wrócić już do formalności, ponagrywać w zapasie. Więc to, co się uda, to będę dla was nagrywał. Pewnie zastanawiacie się, czy już sianokosy się odbyły. Otóż nie. W najbliższą niedzielę, jak dobrze pójdzie, to zapraszam serdecznie na nowego vloga. Jeżeli nie w niedzielę, to w sobotę. No bo w niedzielę tutaj na farmie też troszeczkę będzie mnie pracy czekać. Z racji tej, że dzisiaj środa, to też mam dzisiaj trochę do ogarnięcia pracy, więc to zaraz się za to będę zabierał. Więc z drugiej strony tak to wygląda. Więc no, tak to akurat na tą chwilę w stanie na czerwiec miesiąc wygląda. No fajnie byłoby sprzedać jeszcze więcej, z drugiej strony byłoby miejsca, no i na nowe rasy większe, które będę chciał wprowadzić, bo miniaturki będą już swoją hodowlę moją tutaj kończyć. Już nigdy miniaturek hodować nie będę, tylko już teraz szukam takich dużo większych ras i bardziej, które no wiadomo kosztują, bo kosztują, ale no zobaczyć, jak to się je hoduje, no i przede wszystkim handlować na sprzedaż, na wyroby i tak dalej, i tak dalej, więc takie są oto plany, jeżeli teraz mogę się jeszcze wytłumaczyć właśnie w tym oto filmie na koniec.
No i z drugiej strony to będzie to już na tyle. Dzięki serdecznie Wam za oglądanie tego oto filmu. Opowiedziałem Wam, jak to wygląda sytuacja na targowiskach i tak dalej, i tak dalej. Więc dzięki serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu jak najwięcej ilości łapek w górę e, dla większego zasięgu i dla większej motywacji. Komentujcie, udostępniajcie również innym. No i zapraszam na kanały standardowo podawane, jak i również na mojego TikToka. No i teraz jak dobrze pójdzie, to postaram się jak najwięcej tych oto filmów nowych i vlogów zarazem na zapas nagrywać. To, co się będzie na farmie działo i co poza farmą, więc no miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie w tym oto przypadku, żeby już powrócić do systematyczności, więc wszystko w swoim czasie, więc do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć!